Cześć, tutaj Kokoszka w Niemczech. Dzisiaj przychodzę do Was z nowymi ciuszkami z transmisji na żywo. Taki haul zakupowy. Dzisiaj będę Wam prezentowała bluzeczki, no i jedną parę rybaczek, <clears throat> żebyście zobaczyli mniej więcej, jakie ciuszki tam mają na tej stronie internetowej. Powiem Wam, że ciuszki są naprawdę mega. Są bardzo przede wszystkim tanie, także na każdą kieszeń te ciuszki znajdziecie. No i potem Wam podlinkuję link w opisie, na jakiej stronie ją zakupiłam. Zakupiłam te ciuszki też, jeszcze warto powiedzieć, na A.J Tina Fashion. Bardzo fajni ludzie. <clears throat> Kupiłam to właśnie z Polski te produkty. No i chciałam Wam pokazać, może się akurat też może szukacie jakichś nowych sklepów, w których moglibyście się fajnie ubrać. No i oczywiście tanio. I jeszcze chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że żebyście zostawili lajki, no i subskrybujcie mój kanał, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco. A więc tak, mamy tutaj, mam na sobie bluzeczkę. Jest ona fajnie tak tutaj z takimi kryształkami. Nie wiem, czy to widać. Jest fajnymi kryształkami wysadzona. Jest tu taki różowawy kolor. Tylko nie wiem, czy to tak tam na tej kamerce tak nie odzwierciedla to. Widzicie, fajna jest, mam dużo fajnego miejsca. Nie jest opięta bluzka, to jest u mnie na plus. I oczywiście ta bluzeczka kosztuje, wszystkie produkty, co Wam pokazuję, to jest 95% bawełny i 5% elastanu. Tam chyba dwie bluzeczki były, co nie były co nie były po prostu bawełniane. No i ta bluzeczka kosztuje 30 zł tam <clears throat> na metce była. 30 zł. No i tutaj macie takie fajne też rybaczki. Widzicie? U mnie to jest wysoki stan. Oczywiście te rybaczki też, widzicie, jeszcze macie troszeczkę luzu. Ale one są dla mnie troszeczkę za duże, bo te rybaczki są bardziej dla mamy. Ale wam mogę pokazać. Ja mam akurat za kolanko, nie? Te rybaczki fajnie potem się prezentują, jak jesteście, będziecie opalone. <clears throat> A więc tak, i te rybaczki też kosztują 30 zł. Zaraz do następnej stylizacji wracam. Następną rzeczą jest bluzeczka na krótki też rękawek. Wszystkie właśnie t-shirty Wam pokazuję na krótki rękawek. Też jest właśnie, jest tu fajny kolorek, taki żółtawy, ale tego w kamerze nie wiem czemu tego nie widać. Tu wygląda, jakby był taki jasny żółty, a to jest taki naprawdę fajny żółty kolor. Tego oczywiście nie wiem czemu <laughs> to nie widać tego na kamerze. Są tutaj też fajne nogi, torebeczka. Ja oczywiście ubrałam do tego białe shorty, żeby Wam pokazać mniej więcej. Tu możecie też takie coś, wiesz, bluzkę możecie sobie włożyć do środka i tu tak fajnie sobie położyć ją. Długość, jak widzicie, też jest fajna.
Jest prawie jak tak naciągniecie, o. Widzicie? Na spodenki się fajnie nakłada bluzka. Nie jest za krótka, jak dla mnie jest super bombowa. Oczywiście tak już się nie rozciąga ta bluzeczka. Jest bardziej ta, no wiecie, mam też luz, ale w tamtej był bardziej, taka była bardziej rozciągnięta ta bluzeczka, nie? Naciągała się więcej. No, ale o, tu Wam wyciągnę ze spodni. I tak właśnie wygląda cały, widzicie? I tak wygląda całość bluzeczki. I ta bluzeczka też bodajże kosztowała 30 zł, ale nie jestem pewna, bo ceny po prostu sobie tego nie zapisałam. Następna bluzeczka to jest taka bardziej tunika. Fajny ma taki różowawy kolorek. Kosztuje 70 euro, 70 zł, przepraszam. Tutaj ma takie z boku fajne wycięcia. Zaraz Wam pokażę, jak to tunika wygląda normalnie, tylko ja sobie to zrobiłam jako bluzeczkę, widzicie? Tu też właśnie mam fajnie dużo miejsca, tylko są tutaj mamy właśnie kieszenie. Ale żeby Wam pokazać, to bardzo fajnie, widzicie? Fajnie dużo miejsca jest. No a z tyłu jest tak. Są skrzydełka, też są właśnie wycięcia. No, myślę, że fajna bluzeczka. No i tutaj Wam teraz pokażę, jak to wygląda, taki do leginsów czy coś, jak ta tuniczka wygląda. Nawet żeby taka mała, <laughs> mała sukieneczka. O, widzicie? Tak to mniej więcej wygląda. Z tyłu i z przodu. O, też w sumie możemy to tak nosić. Widzicie? Pod spodnie i wygląda właśnie jak sukieneczka. Fajne. I koszt 70 zł. Teraz Wam dalej pokazuję fajną bawełenkę dalej. Taki fajny, świecący materiał z ważkami. O, widzicie? Połyskujący. Też jest właśnie, patrzcie, ile miejsca mam w biuście. Tu troszeczkę idzie tak, widzicie. Też fajna bluzeczka. Do spodenków fajnie też się tutaj prezentuje. Tu z tyłu jest normalnie, nie bez napisów, bez niczego. Jest gładziutka. No i tak się właśnie prezentuje. No i ta bluzeczka 30 zł kosztuje. I następną bluzeczką właśnie jest taka biała, to nie jest już bawełna. Możecie nosić ją właśnie jako Hiszpanka. Właśnie sobie tutaj właśnie sobie stanik, widzicie, dałam niżej, żeby Wam pokazać, jak się to ładnie prezentuje. Bluzeczka mi się mega podobała. Tu macie takie sznureczki i tutaj macie właśnie fajne takie piórka na sobie. Bluzeczka, widzicie, też jest fajna. Jest dłuższawa. Tak wygląda, tak się z tyłu prezentuje.
No i co jest moim dla mnie minusem? Tutaj jest bardzo dużo miejsca, mogę Wam pokazać, że bardzo dużo miejsca jest, natomiast tutaj jest dla mnie za mała. Tu jest dla mnie za mało miejsca i się źle się w niej czuję, ale tak ogólnie, jako bluzeczka jest bardzo ładna. Fajna bluzeczka. No i możecie właśnie sobie tak jako hiszpankę nosić, albo też możecie sobie nosić właśnie tak normalnie, nie? Tu są sznureczki, też możecie sobie zawiązać ją. O, tak szybko na raz, dwa, bo żeby Wam pokazać. O, jeżeli ktoś nie lubi takiego dekoltu, oczywiście możemy jeszcze bardziej związać, ale myślę, że byłaby fajna, tylko no niestety no troszeczkę jest za mała. Szkoda. No i koszt tej bluzeczki to 49 zł. No, następna bluzeczka, jaką mam Wam pokazać, to jest fajny łapacz snów. Też się oczywiście wszystko tutaj mieni. Jest bardzo taki kolor oczojebny, <clears throat> to bym powiedziała, ale nie wiem czemu w kamerze to tak wygląda, taki jasny kolor. Nie mam pojęcia. I oczywiście tutaj też do białych spodenek wszystko <laughs> przymierzałam, bo się fajnie prezentuje. I tutaj macie górę, nie wiem, czy to będzie widoczne. Bluzeczka jest tak ukształtowana, że tutaj widzicie, jest taki jakby spad. Że tutaj macie krótszą, a tutaj właśnie troszeczkę dłuższą bluzeczkę. Od krótszej do najdłuższej idzie. Też jest właśnie fajna. Koszt takiej bluzeczki 49 euro. Boże, co ja mam z tymi eurokami? Koszt takiej bluzeczki to 49 zł. Jest też fajna. Widzicie też materiał, macie rozciągliwy materiał, tylko ten już się tak mniej rozciąga, jak sami widzicie. No i fajny kolorek jest, wszystko fajnie się prezentuje. Następną bluzeczką jest właśnie taka biała, z takim czarno-siwym napisem. Też to jest bawełenka, tak jak wcześniej wspomniałam. Tu się już troszeczkę mniej rozciąga. Ale dla mnie jest akurat fajnie, fajnie mi tam dopasowali. Szczerze Wam muszę powiedzieć. Tutaj właśnie sobie wsadziłam troszeczkę do spodni. I tak to się właśnie prezentuje. <laughs> Tutaj właśnie oczywiście jest biała z tyłu. No i jest tutaj, widzicie, fajna długość, nie? Że nic nie jest krótsze. Bardzo fajna bluzeczka. I tu oczywiście ceny nie piszę, bo to był prezent właśnie od tej firmy. Też bardzo fajna, milusia. I tu Wam pokażę, jak to wygląda bez.
O, długość, widzicie? Jest bardzo fajna długość. Ja lubię takie bluzki z taką długością. Nie lubię, jak są takie krótkie, potem chwilę ręce podniesiecie, a zaraz wszystko do pępka leci ta bluzka. Po prostu lepiej tak jakby zakryte jest, nie? Jak dla mnie brzuch. No, nic tu mi nie wychodzi, widzicie sami. Żadne fałdki, nic, więc fajne. O, mam też taką bluzeczkę na sobie musztardową. Tutaj mam fajne takie, widzicie, są wycięcia na ramiona i właśnie takimi koralikami wysypana. I tutaj też są koraliki, tutaj taki motylek jest świecący. Ja uwielbiam bluzki, na których coś się dzieje, się mieni. Właśnie mają takie, widzicie, perełeczki, są troszeczkę wycięte, takie, lubię takie bluzeczki. To jest bardziej, widzicie, dopasowana bluzeczka. Z tyłu też jest płaściutka, nic na niej nie ma. No i tutaj tak samo widzicie. Ja sobie to wsadziłam do spodni tą bluzeczkę, ale pokażę Wam, jak to wygląda całościowo. Tak bluzeczka wygląda już tak, jak już mam fest naciągniętą ją, nie? No ale tak ja oczywiście, ja nie lubię tak za bardzo, żeby mi tu były jakieś boczki widoczne czy coś, to dlatego ja sobie tak lekko ją zbluzuję i tak zawsze sobie ją wsadzę do środka. O. I troszeczkę będzie to lepiej wyglądało. No i cena tej bluzeczki 30 zł. No i tutaj mamy taką samą bluzeczkę, tylko właśnie w kolorze czerwonym. Też ma właśnie ta samą bluzeczkę, to jest ta sama bluzeczka. Tu też są właśnie takie, widzicie, koraliki. I tutaj właśnie taki tygrys jest. Też właśnie świecący. Też jest właśnie bluzeczka, widzicie? Bardzo fajnie się rozciąga. Też nie jest właśnie krótka, zaraz Wam właśnie pokażę. Widzicie, do spodenek. Fajnie, z tyłu nic, gładziutka jest, ale z przodu zaś się dzieje dużo. No i taka bluzeczka. Tu też możecie sobie wyciągnąć. Widzicie, długość taka maksymalna, myślę, jak już tak fest naciągniecie ją, ale nikt tak nie lubi chodzić. Myślę, że tak o. Taka długość jest odpowiednia. Fajna. Fajna bluzeczka naprawdę. I to jest właśnie, tu jest więcej poliesteru niż bawełny. Chciałam Wam też pokazać, że kupiłam sobie taką sukienkę. Też jest fajnie bawełniana. No ale niestety nie pasuje mi do mojej urody. Jak to przymierzyłam, to źle się właśnie czułam. Ale sukienka jest bardzo ładna i też ją właśnie sobie zamówiłam. To Wam z bliska pokażę na ramionczkach. Koszt 90 zł. Też fajnie wykonana. Tutaj właśnie ramionczka są. I tu taki fajny, taki styl boho, <laughs> bym powiedziała. A więc tak, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!